Hej widzowie, z tej strony Foxi laFox Polska, a tutaj kolejny odcinek z Brawl Stars. Przepraszam, że no nie było odcinka od bardzo dawna. No ale bo zapom- nie, no, zapomniałem zmontować. Ale już ten odcinek powinien być wcześniej, szybciej. I w dzisiejszym odcinku o, no, po tytule odblokujemy postać, no to już powinienem dawno odblokować. Yy, I to będzie yy, R T. Yy, ogólnie to yy, zbieram na Hanka. Bardzo mało mi brakuje. Oraz już... A jeszcze mogę odblokować Macy. Jest nowa po, z poprzedniej karny i jest nowa postać Cordelius. Dzisiaj kupujemy R T. Yy, chromatyczny zadymiarz, kolejny. I będziemy mogli nim zagrać. Od razu po ulepszmy go. Wybierzmy i z karnetu muszę odebrać trochę rzeczy. Już jak widać Hanka mogę i automatycznie się odblokował. Monety, więcej tych punktów. Jak dodano te star dropy i one mają bardzo przy-, to są jakby skrzynki, mają bardzo przyjemny loot. Są z pierwszą wygrane dnia, czwartą i ósmą. Mają różne rzadkości. Mogą z nich wpadać, no, duże kredyty, punkty, monety. A po tej grze możecie nawet no, zobaczyć, jak to wygląda, bo powinienem, mam nadzieję, że wygram. Tutaj będzie mi wystarczyć czwarte miejsce. Więc no, jeszcze można ulepszyć. Dużo mogę ulepszyć zadymiarzy. Ale go i możemy gadżet kupić. Yy, tutaj spowalnia. A to jest też ciekawe, ale wezmę w sumie to. Co i mamy gadżet na nim. Yy, wybierzmy. Można wyższą moc, ale nie będzie mi stać na yy, no, sto power i tak. A i liga klubowa się dzisiaj zaczęła. Ym, chciałbym, nie wiem, awansować na Legendar dwa z powrotem. Nasz klub, no, rozwija się. Więc zaczynamy grę.
Yy, powróciły niektóre mapy, na przykład ta. No, bardzo fajna to jest mapa, szczerze. I zacząłem robić yy, tę misję. Tak, yy, na bieżąco. Ogólnie atak R T to, no, to w sumie już dawno to nie mam. Trochę jest wolny. Nie podoba mi się strzelanie, ale jak się trafi, to kolejny cios, no jest po prostu bije lepiej. Mocniej. Tu jest. Tu jest. Tu jest, tu jest. Tutaj jeszcze ma w sumie, jakbym tutaj poleciał szybko. A dobra, nie zbiorę tego. Mm, jakbym wziął parę cubesa. Tutaj jest Spike. Oj, bo głośniej przynajmniej. Bo dwie części trzeba, ale miejsce siódme. I to jest Star Drop. Ogólnie to ma różne rzadkości. Niestety tylko rare udało nam się, to jest najniższa rzadkość. I z nich no mogą... O, jeszcze taki doubler może wypaść. O tym no zapomniałem. I teraz można, mogę chodzić Maze, czy... Ale najpierw chciałbym, skoro mamy Hanka, to też go zobaczmy. Tylko uleczmy. I do której mocy też do siódmej bym zrobił. I dał mu sta- y, gadżet. Kolejny Balloon Blast y, spowalnia anemię y, przeciwników. Y, a to jest tarcza po prostu. No to tarczę wolę. Ale będzie nim się przyjemniej grało. No właśnie. Co on ma tutaj na końcu? A, zapomniałem. Więc zagrajmy nim. W nią ma on tylko takiego skina. No, nie wiem, nie podoba mi się jakoś. Ten jest normalny, jest lepiej wygląda. To jest dość otwarta mapa, nie wiem, czy to dobrze. Ale jak jest się w krzakach, to też widać jego atak podczas ładowania. Więc ta postać już no nie jest taka mocna, jak była wcześniej. Ciekawe, czy nadal bije przez ścianę. Ładuje się. Pyk. Pyk. Tutaj jest Janet. Pyk. Trzeba puścić. Teraz mniej jako... A, bo tym większy balon, tym więcej bije.
Więc na środek pójdźmy. Tutaj jest dużo tych. Colt. Py- Nie walnęło go? To nie jest obszarowe? Jest obszarowe. Oj, czy mogłem tą tarczę włączyć? Ten to raz raczej przeżył. Więc jeszcze jedną grę zagramy. To postać, no, ma mocny atak, ale za to słaby ult. Jak tym krzaku to widać nasz ult tutaj bardzo zostaje. A, i jak będziemy mieć na fulla zbyt długo, to w końcu pęknie. Pyk. O, pokonana Nita. Zbierzmy tą skrzynkę i tam na dole jeszcze widziałem. Więc tam możemy pójść. Już czterech zadymiarzy zostało. Już sześć spadło. No, skrzynki się rozwaliły. Czy zdążę zebrać? Powinienem. Jeden, dwa. Musimy skakać szybko. Pyk. Tarcza. Tylko raz dostałem. Musimy zdegenerować się. Czy jak skoczę, to mi to pęknie? Tak. A ult? No jakby jest tak słaby. Ogólnie to mm, trzeba na Lu użyć. Choć tu y, no po prostu bije kilka pocisków. Patrzę nawet, czy to przez ścianę bije. Tego nie wiem. Mogli to naprawić. I bije przez... <laughs> Nie wiem, czy bije. No ale to jest bardzo fajna y, postać. Mm. A tak na zakończenie jeszcze jeden Star Drop otworzymy. Bo wygrałem kolejną grę, no i też tylko rare. Niestety, ale kolejny odcinek, to ja już wiem, co na nim będzie. A więc widzimy się właśnie w kolejnym odcinku z Brawl Stars.